Witam Was serdecznie w nowym filmie. Inkubator już jest tutaj obudowany, w pokoju jest dwadzieścia cztery stopnie, więc wiadomo cieplej, nieużywany pokój. Eee, jak widzicie, są tu dwa mierniki temperatur i jest ten. Każdy pokazuje co innego, więc jeżeli chodzi o wilgotność, to wszędzie jest to samo, więc się sprawdza. A temperatura tu jest wyższa, ale według mierzenia termometrem lekarskim. Najlepsze sprawdzenie. Jest to na ekranie, pokazuje po prostu jakby stopień wyżej. Ja jeszcze to sprawdzę, bo ja go jeszcze domierzam, ponieważ on chodzi w tej zabudowie w sumie trzy godziny. Jeżeli wszystko będzie ok, najwyżej jeszcze dokręcę i wtedy, jak już ta temperatura będzie te trzydzieści siedem osiem najlepiej, to wrzucamy jajeczka. Ja sobie włączę teraz termometr. Go trzeba najlepiej sprawdzić, włączyć i wyłączyć dwa razy. Zajrzymy sobie do budowy. Ja go kładę tak w miarę na środku i zobaczymy, co zaraz wskaże. Jeżeli chodzi o jajka, o, włączył się, bo słychać. Jeżeli chodzi o jajka, idą tu jajka już po nowym kogucie. Yy, brahmy gronostajowej, czubatek, bo już moje kochane czubatki zaczęły się nieść. Yy, więc zobaczymy, co z tego będzie. No i oczywiście jaja silek i zobaczymy, jak będzie miejsca, bo w sumie dokładnie nie mam nawet podliczonych do jajka kochinów. Yy, jajka też są tym razem niepodpisane. Jajka nie są starsze niż dwa tygodnie, one mają tam dokładnie dziesięć dni. Yy, jajka są niepodpisane, bo w sumie można je łatwo rozróżnić, oprócz tam brak, wiadomo. Yy, ale po prostu przy... to jest jakby też w sumie powiedzieć moja inkubacja testowa. Zobaczymy, jak się wyciągnie. Wiadomo, może po części szkoda jajek, ale że tak powiem, yy, też jakoś nie panikuję przed stratą, bo ewentualnie ja sądzę, że moje kochane kwoki już tak faktycznie poczują wiosnę, to kwestia miesiąca i powinny siąść. Yy, więc wtedy na pewno większość jajek i tak pójdzie pod lęki naturalne. Yy, Mm, więc zobaczymy, jak to będzie. Yy, no mam urost do tych plastików, ale że tak powiem, na tą chwilę też nie chcę się bawić w taki porządny inkubator, yy, ponieważ trzeba się na czymś uczyć, a lepiej się uczyć na czymś tańszym. Tak jak już mówiłem, opinie tego inkubatora są różne, ale to już będzie, jakby to powiedzieć, ja sobie sam ocenię, jak to będzie. Są oceny dobre i niedobre. Tak jak mówiłem, plastyki przez innego bardzo dobrego hodowca są niepolecane. Ale ten zaś jak już, jak już to ten, albo jeszcze jedna firma, jak dobrze pamiętam. Więc zobaczymy, jak to będzie. O, termometr jeszcze nie piszczy. Więc y, wtedy się okaże. Mówię, no choćby nawet te siedemdziesiąt do sześćdziesięciu procent jajek się wykluło, to będzie zawsze coś. Y, odchowalnik będzie budowany, ale mówię, na tą chwilę jeszcze mi się tak nie śpieszy. Y, trzeba stopniować wydatki, pamiętajmy, bo tak szybko się nie zwrócą. Jeżeli chodzi o kurczęta. Jeżeli chodzi o pozostawienie kurcząt, na tą chwilę nic jeszcze nie, nie mówię, czy coś zostawię, czy nie zostawię, czy wszystko pójdzie na sprzedaż. Prawdopodobnie na pewno pójdą wszystkie silki, bo jeżeli chodzi o same silki, to ja mam na kurczaki rezerwacje wstępne. Yy, więc tu cała pula raczej będzie szła na sprzedaż. Ale zobaczymy, jak to będzie dokładnie. Yy, tutaj jest ten zbiorniczek, trochę tak mi tu ciasnowo wyszło, ale daję radę wlewać wodę. Tu spokojnie, nawet co mogę dolać, bo mi trochę wilgotność spadła. Też muszę tak trochę bardziej wyczuć to. Chciałem spróbować metodę na sucho, ale chyba nie jestem do niej zbyt jeszcze przekonany i nie potrafię tego jeszcze bardzo robić, więc na razie sobie odpuszczę tą metodę. A na razie się skupię na takiej podstawowej metodzie. Ja sobie podniosę już ten termometr, bo ja już mniej więcej będę wiedział. Dobra, temperatura jest trzydzieści siedem przecinek trzy. On przestał mi piszczeć. Więc jeszcze troszeczkę ja sobie tu zaplusuję. Podkręcę, tu jest taka śrubeczka. Nie wiem, czy wy to widzicie. I Zmierzę sobie nożem, oczywiście ciężko iść po śrubokręt. I zmierzę sobie to za pół godziny. Mam nadzieję, że już będzie wszystko wiadomo. Wtedy wrócę do Was. Jeżeli będzie temperatura, to powiem trochę o wkładaniu jajek do inkubatora, jak to zrobić, jak jajka powinny być wstawione i będziecie mieli więcej informacji. Na tą chwilę, bo tu widzimy temperatura trzydzieści siedem przecinek trzy, a ja chcę trzydzieści siedem, te pięć, sześć, żeby było najlepiej. No najlepiej trzydzieści siedem osiem, tak jak mówiłem. Więc widzimy się, jak już będzie wszystko w porządku i jajka będą lądować w inkubatorze. Do zobaczenia. Moi drodzy, mamy poniedziałek rano. Inkubator w końcu jakby się unormował. Yy, więc zaczynamy. Podstawowa zasada, wkładamy jajko tą węższą stroną w dziurkę. Tak o. Yy, jest to najlepszy sposób. Tu mam sposób. Tu mamy akurat, zaczynam od wkładania jajek Brahmy. Jajka były jakby w sumie natura <laughs> je wyczyściła, bo one były zbierane od razu w sumie po jakby znoszeniu, więc ich czystość jest no rewelacja. Praktycznie wszystkich. Tu w międzyczasie tu muszę dopasowywać. W międzyczasie też lecą jajka silek i jajka czubatek. O, o, pasuje jak ulał. Więc yy, zaczynamy. Temperatura mi się wynormowała, więc osiągnąłem to, co chciałem. I już zobaczymy się, jak już uzupełnię, bo mi jedną ręką trochę ciężko, cały inkubator. Jak widzimy, cały inkubator już pełny po brzegi. Oczywiście większość jajek brach. Zobaczymy, jak to będzie. Yy, jak to wszystko będzie wyglądać. Ten proces całej inkubacji. Mam nadzieję, że będzie ok. Czyli teraz czas zamknąć Pokrywę. No i co? Niech sobie działa. Więc moi drodzy, do zobaczyć, do zobaczenia. Pierzasta Ekipa pozdrawia. Trzymajcie się i miłego dnia wam życzę. I tak jak mówiłem, w następnym filmie będzie o ziołach, a inkubację będę pokazywał po prostu podczas prześwietleń, czyli widzimy się, jeżeli chodzi o inkubator, za siedem dni. Mam nadzieję, że do tego czasu wszystko będzie ok. Nie sugerujcie się tą temperaturą, którą teraz widzicie po prostu, no bo był otwarty. Dlatego ta temperatura jest teraz niższa, ale on spokojnie sobie zaraz nabije. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam.